Kochani, w najnowszym odcinku na moim kanale to jest Sonecior i my idziemy dzisiaj skakać. A Sonecior jest już na korytarzu, umyłam mu też nóżki i będę go teraz czyścić całego. Już przyszykowałam sprzęcior i dzisiaj zakładam czerwony winderen, taki bordowy, a sama mam taką oczojebną <laughs> różową termo bluzę, więc zdejmę pewnie ten sweterek i będę w takim oczojebnym różowym i bordowym czepeczku. Także biorę się za czyszczenie. Od rozczesania grzywy, bo jest strasznie poplątana. I ogonka, już psikałam. Ładnie waniliowo pachnie. Zobaczcie, co mój koń zrobił sobie w nogę. To wszystko jest jedna noga, proszę. Tutaj mamy ranę. Tu też mamy ranę. Super. Jesteśmy już z Soneciorem na hali. Nie nagrałam nic, bo się spóźniłam w ogóle i zamiast 19 byłam 19:05, ale dobra, chyba pani Ela nie będzie na nas zła.
Tak jest. Tak, takie wiesz, lekkie połączenie, żebyś miała spodnie, nie? Żeby było takie 5-10 dekąd na ręce. Tak. O, tak. I tak, patrz, przed siebie tutaj sobie nogi. I teraz znowu wężykiem. Tak. Oj, spokojnie te łydeczki, wiesz, tak żebyś nie pukała za każdym razem. Tak. To robisz, tak. Prosty koń, tak. O, troszkę za ten, nie? Trochę cię przerzuciło. Troszkę takie musisz, jak już jesteś na środku serpentyny, to już musisz kręcić wtedy w drugą stronę. To tak jest. Jeszcze raz spróbuj pojechać sobie. A, nie rozjedź barmana. <laughs> Aha.
Mogę nie mówić.
Ale muszę powiedzieć, że ten. Gruba zaczyna tak.
No on sobie tak losowo wybiera dzień, kiedy kaszle.
No on jest jakiś alergik? Nie.
Co?
On nie jest alergik, nie?
Nie.
Ja myślę, że to najczęściej jest jak taka pogoda się syfiasta robi.
No.
Dobrze. A. I dalej tu.
Nie wiem, do siano może.
No, myślę, że jakieś tam czynniki są.
Zawsze najlepiej, jak jest takie świeże. Słuchaj, dzisiaj znowu jest takie mokre powietrze, wilgotne. Tak, i teraz sobie gdzie tam masz, Nikol, miejsce, to sobie porób ustępowania, nie? Tak kawałek ustępowania i do ściany. Dwie wodze, pamiętaj równo, dwie. Lewa wodza, przytrzymaj leciutko. O, jak on tak zaczyna ci się trochę wyciągać, to lekko lewą wodzą poruszaj. Jeszcze raz. <laughs> On zgaduje trochę. O, ta końcówka dobra, początek trochę nie załapał. A, zmień sobie kierunek i tak samo. O, popatrz. I teraz jedź sobie na koło i spróbujesz na tym kole troszeczkę poszerzyć, dobra? Ten puls. Tak stopniowo, żeby ci się nie rozleciał, lekko go w lewo trzymaj. Tak. A prawa wodza prowadzi, lewą ręka, tak. Dobrze. Tak. O, i teraz pomalutku sobie poszerzaj to koło jeszcze troszkę bardziej. Tak. O, i tak. I jedziemy sobie prosto. I sobie pomału takie, wiesz, przejścia. Tam, gdzie go przygotujesz, to na chwilę parę kroków wstecz i znowu tak kłusowisz. Dobre przejście. Prosty, prosty koń. Patrz, żeby był prosty, nie? Nie musisz się spieszyć, ale żeby był prosty.
Trzymaj się.
Tak. Jak siadasz, Nicole, to nie rób takich okrągłych plecków, tylko wiesz, łokcie do siebie i prosto. A spokojnie, o i o, teraz dobrze, nie? Bo tak czasami masz, że odpuszczasz te plecy, robisz takie okrągłe.
Tak, bo mu wodze oddaję.
No, oddajesz mu wodzę i robi się brzuszek do przodu tutaj, do wody. Perfekt. Tak, i tak samo na drugą rączkę. Cierpiała.
No teraz wszyscy chorzy są.
Dobrze. Nicole, dołącz też ten z kłusa, dobra? Może być od tej ręki pojechane, może być od drugiej. Tak. Pojedź sobie najpierw z tej lewej i potem pojedziesz z prawej.
Do przodu, tak, i spokojnie. On sobie sam. O, super. I teraz spróbuj od tej prawej ręki sobie pojedziesz, nie? Tak z łuku jakby. Musisz, to jest dobre dla ciebie ćwiczenie, bo musisz cały czas wzrok utrzymywać, żeby patrzeć na te drążki. Tak. O, bardzo dobrze. Jeszcze raz tak samo. Troszkę tam, jak w zakręcie ci koń trochę nie odpowiada, to lewa łydka, lewa wodza. Żeby on się ładnie skręcił. Lewą łydeczką pokręć. O tak. Dobrze. A, zmień sobie kierunek i teraz od drugiej ręki pojedziemy. Bo coś on dzisiaj taki ten, jakiś grzeczny. Na razie przynajmniej.
On jest jakiś taki do pchania trochę.
No taki dzisiaj jest taki... One, chyba ta pogoda jednak trochę ten...
No.
Też może ma covida. <laughs>
Nie, naprawdę, bo ten Heleny też, tylko ten Heleny był wczoraj u Peta. I też był taki dzisiaj taki akurat, bo ostatnio jak zaczął czadować, to...
A, czekaj.
A, patrz do przodu, rączki spokojne. O, olał drążek. A i spróbuj gdzieś go teraz, Nikol, tak dwa razy takie przejście do stój zrobić. Dobrze, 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 niech stoi. Super, pochwal go, bardzo dobrze staje. A? Teraz rusz sobie znowu kusikiem i spróbuj go jeszcze raz zrobić. Ale dzisiaj będą skoki. Jak tam na uczelni?
Ja już mam dość.
Jesteś wybitnym uczniem?
Tak, już mam jeden kolokwium do poprawy.
A, to jedne to co?
Bo był tylko jeden.
A,
Jak będziesz teraz jechać? To dlatego.
grzeczny, dobrze się zatrzymuje. Troszkę tam
Ale nie aż tak się usztywnia jak wcześniej.
ale równo staje. Dwa razy stanął, ja
Sobie i teraz delikatnie przestaw go na prawą wodzę.
pochwal go. Zrób sobie przejście i zaraz zagalopujemy.
I łydeczka. Dobra.
Tak już ma tak długo, ale albo on ma jakąś piłkę tam nadmuchiwaną. No można.
<laughs>
Mistrz drużyny.
Jest puszysty jest.
Plażową piłkę. Troszkę lepszy, troszeczkę. O tak, żeby troszkę więcej niż on chce. O tak. Żeby wiesz, tam nie odginał się zaraz, ale zawsze trochę więcej niż on proponuje. Tak. Tak.
Ojej. A ich co tam pokrząka, tak, długa szyja. Koło, nie? A i lekko go utrzymuj w lewo. Jak już na koło, to lekkie zgięcie w lewo. Leciutko, ale w lewo. O tak. Dobrze. A i zrób jeszcze raz to koło. Nie, bo tam ewidentnie było widać przy tym stojaku, jak on ściął zadem koło. A, tak jak teraz. Teraz sobie przejdź do kłusa i tak samo na drugą rękę. O, blisko rączki, tak. O, ważne, żeby jak przytrzymujesz, to żeby nie ciągnąć, tylko przytrzymać, popuścić, nie? Nie za mocno, tak. Oj, troszkę więcej? Troszeczkę. O tak, żeby on taki był troszkę, czuł się, że jest jechany trochę. Tak. Tak, dobra. Dobrze. A, patrz do przodu. A, i znowu na koło. Lekko, leciutko, leciutko. Przytrzymać, popuścić, przytrzymać, popuścić. O tak. Teraz sobie, Nikol, jak usiądziesz, to nie łap od razu za wodzę. Usiądź i sobie siedź. O tak. Niech on sobie ten nosek naprzód. Tak jak teraz. Tylko pilnuj ustawienia, nie? Że jak zakręt, to lekko w prawo, tak. O, i teraz na tych długich sianach masz miejsce, to wężykiem, nie? Prowadź zewnętrzną wodzą i wewnętrzna łydka, wiesz, go spycha potem. O tak. Druga noga prawa. Tak. I jeszcze raz tak samo. Tak. I teraz jeszcze raz. A, lekko wewnętrzną łydkę przyłóż. Dobrze. O, i zrób sobie przejście do kłusika. Przejście do kłusa, tak. A, spokojne rączki, taki, żebyś miała równy kontakt. O tak. Lewą lekko tak, napnij, gitara. I przejście do stępa.
A może zaraz sobie zagalopowanie idzie.
Niech sobie chwilę odsapnie. Tak samo. Tak.
A, znowu sobie przypomniał, że ma lewą nogę. O, pochwal go. I przejście do stępa. Niech oni sobie tam pojadą. Tak, chwilę zastępuj.
Tylko galop.
O, jeszcze raz tak samo sobie pojedź. Tak, patrz tutaj do przodu. Tak. Super. Bardzo dobrze. Tak, troszkę mu bliżej wyszło. O, i pochwal go i do stępu. Nie ma co ten. Dzisiaj jest taki akurat. Dzieci, tylko nisko rączki, nosek z przodu i wsłuchaj się w rytm, żeby galopował. Galop, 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 galop. A. Dobrze, wylądował ładnie. Przejdziesz kawałek jeszcze? A miękka ręka, miękka ręka, miękka ręka. Dobrze, super. A. Teraz dookoła, tam musisz sobie, Nikol, przybliżyć się do siodła, nie? Nie szkodzi. Zrób sobie koło tutaj, pan tam sobie przejdzie, a ty pojedziesz. A? Tak. Zrób sobie kółeczko jeszcze. Pan przejdzie i wtedy pojedzie.
Na co jedzie?
Ona będzie jechała tą stacjonarkę tam. A, spokojnie patrz, patrz, gdzie masz jechać. Patrz, gdzie masz jechać. Spokojnie ręce. Tak, nic się nie da i ten. O tak, o to chodzi. Dobrze, zmienił nogę, pochwal go. I teraz do żółtego płotka.
Dobra.
Jak wylądujesz po tym, nie? Po tym żółtym, to na strzemie ląduj. Nie staraj się, wiesz, ręką. Najpierw na strzemie. O, na strzemie? Tak. Dobry. Teraz nie przeskoczył, ale tak to przeskakiwał cały czas. Pochwal go.
Tu.
A, i chwila przejdzie. Tak. Nosek z przodu, nosek z przodu, nosek z przodu.
Ciężko się biega Tak jeździło
Tak, super. Skurdziel nie wyjechała teraz. A, dobra. Zrób koło tutaj.
Koło?
No, zrób koło. Niech on trochę się... O tak. Lekki półsiad sobie zrób, tak. I jedziemy na okser. Tam się potknęła nóżka. Patrz do przodu, bo ten okser robi trochę takie wrażenie, bo on ma tą deskę.
No.
O tak! Teraz bardzo dobrze. Pochwal go i dostęp.
W ręku?
I dostęp. I step.
Możesz jeździć.
Tak.
Teraz sobie zrobimy cały taki ten.
Uśmiechnij się.
Tak. Bo trochę potem zabraknie, właśnie mówię. Tak jak teraz. Jeszcze czekaj, przejdź do stępa. Bo tam troszeczkę tak najechałaś, wiesz, musisz mieć... Pojedź jeszcze raz od początku. Zrób sobie półsiadzik i troszkę lepszy rytm galopu, wiesz? Pojedzie to żółte. Patrz do przodu. Tak. Spokojnie rączkami, spokojne ręce. Nie, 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 poczekaj. Ja ci... Siedź, siedź. Nie, nie, nie machaj mu głową, lewo, prawo, tylko równy kontakt. Równy kontakt. O tak, tak jak teraz. Dobrze. Wrócaj koło.
Ale flopa zrobił.
Wrócaj koło. Spokojnie koło. I tam tutaj tak samo musisz się przybliżyć, bo to jest z ciasnego zakrętu. A patrz do przodu, nie machaj mu głową. Głowa spokojnie. Dobry. On sam podjął ten. Tak jak teraz. Bardzo dobrze. Wiesz,
On jest tym, kto myśli w naszym duecie.
pochwal, nie. Jeżdżenie w hali, wiesz, tak jakby z tych ciasnych zakrętów wymaga tego, żeby koń w zakręcie był podstawiony, że jak masz taką odległość, że wyjeżdżasz z zakrętu, masz dwie fule, to już musisz mieć tego konia pod sobą, a nie, wiesz, nie próbować go na rozpęd, bo to nic nie da, nie?
No.
Wtedy lekko gdzieś przytrzymasz ręką i się odbija od ręki, nie? No. Zrób sobie chwilę. Siedź, siedź. Nie, nie, nie machaj mu głową, lewo, prawo, tylko równy kontakt. Równy kontakt. O tak, tak jak teraz. Dobrze. Wrócaj koło.
Ale flopa zrobił.
Wrócaj koło. Spokojnie koło. I tam tutaj tak samo musisz się przybliżyć, bo to jest z ciasnego zakrętu. A patrz do przodu, nie machaj mu głową. Głowa spokojnie. Dobry. On sam podjął ten. Tak jak teraz. Bardzo dobrze. Wiesz,
On jest tym, kto myśli w naszym duecie.
pochwal, nie. Jeżdżenie w hali, wiesz, tak jakby z tych ciasnych zakrętów wymaga tego, żeby koń w zakręcie był podstawiony, że jak masz taką odległość, że wyjeżdżasz z zakrętu, masz dwie fule, to już musisz mieć tego konia pod sobą, a nie, wiesz, nie próbować go na rozpęd, bo to nic nie da, nie?
No.
Wtedy lekko gdzieś przytrzymasz ręką i się odbija od ręki, nie? No. Zrób sobie chwilę.
Nie. Dobry, widzisz, to nie trzeba szybko. To tylko trzeba spokojnie mieć konia na tył. Bardzo dobrze, na strzemie. Super, no widzisz, od razu lepiej. Wiedziałam, że ci się też nastrój udzieli, mój się udzielił. Pochwal go. To teraz ci podniosę jeszcze tylko dwie przeszkody i będzie git. Bardzo dobrze, dla niego to jest ciężkie w tych zakręty wchodzić. On się wtedy uspokaja i spokojnie dochodzi. O właśnie, o to chodzi. Głęboko, tak, patrzysz do przodu. Super, gitara, pochwal go. Z nim nie można niskich przeszkód skakać. On dopiero zaczyna skakać jakieś, kurde, to jest jakiś taki... Znaczy on te małe skacze tyle, ile trzeba, a jak przychodzi wyżej, to on naraz...
Ja nie lubię skakać krzyżaków właśnie przez to, bo on przez nie tak po prostu przełazi.
No.
Jakby przegalopowuje, a nie przeskakuje.
No, wypłusuj go jeszcze trochę do dołu, żeby on tego brzucha tracił, nie? Bo on musi trochę tego brzucha stracić.
Tylko smaczka tam.
Tak, teraz do dołu. A, jak najniżej do dołu, tak. Karolina, takie?
Tak.
Czy większe? Czy takie nie wystarczy wysoko? Nie patrz, bo koń nie widzi, czy jest węższy, czy szerszy.
Ale ja widzę.
Koń wiesz.
To jeszcze o konia chodziło w tym wszystkim. No jest taka gruba, że ja do pokręgu ledwo sięgam, ty.
One wszystkie tu wyglądają jak ten macie.
Jesteśmy już z Soneciorem po treningu. Ja będę go teraz rozsiadowywać i muszę mu nożyczkami odciąć ten brud, co on tam ma dookoła tej rany i zapsikać i pójdzie Sonecior do boksu spać. Właśnie dostanie meszyk, bo mu zrobiłam i mam tutaj apteczkę, a w międzyczasie jeszcze zrobię mu wiadereczkę. Sonecior dostał już meszyk, się zajada. Ma dereczkę jeszcze cieplutką.
A ja muszę posprzątać kupę i to wszystko. Nie wiaderka, przywieźliśmy sieczkę i paszę. I muszę teraz wszystko to ogarnąć. Tragedia. Ja chciałam włożyć swoje nowe rękawiczki do reszty rękawiczek i mi się już nie mieści. Pokażę wam, ile mam tych rękawiczek w ogóle. Patrzcie to! To jest tragedia. Ja nie wiem, po co mi tyle. Jest to 20 vlogmas i muszę otworzyć wszystkie pudełka do 20, a chyba z 5 nie otwierałam, także wszystkie otworzę i pokażę wam w pojedynczym smaczku, jak one wyglądają. W 14 była taka dyniowa dynia. To była malinowa chyba rękawiczka, a w 16 truskawkowe lowe, takie serduszko. To było piernikowy ciastek i on bez kitu pachnie pierniczkiem. W 18 takie pawie oczko. W 15 był chyba najlepszy smaczek dla Soneta, bananowy taki chips. W 20 taki aniołek. Ciastka do reszty, które mam tutaj przy boksie, a teraz dam Sonecikowi tego bananowego. Spróbuj. Bez paznokci. O, uszki z przodu nawet. Dobre, nawet chcesz więcej, prawda? <laughs> Chcesz jeszcze. Masz dyniowego teraz. <laughs> Aniołek, żryj. Muszę ogarnąć tę ranę i spsikać ją i później ubrać Soneta w dereczkę i zostawić już w boksie. Dobra, odkroiłam mu tutaj trochę sierści i polałam Rivanolem, także myślę, że już teraz będzie oki. I zakładam mu dereczkę jeszcze, tą co tam leży, i pójdzie sobie w kimę. Założyłam i zobaczcie, widzicie to? Co, dlaczego ty mi to robisz? Dlaczego? Słuchajcie, powiem wam, że ja zamarzłam dzisiaj, chociaż nie jest zimno, a ja też jestem dość ciepło ubrana, bo mam pod spodem termo, to różowe takie, jakieś, nie wiem, takie mocno różowe. I myślę, że to wszystko przez ten deszcz, bo cały czas pada, przez ten cały czas, jak ja jestem w stajni, to cały czas jestem gdzieś pod deszczem, myłam nogi, w ogóle wszystko cały czas przemokłam, także chyba to przez to. Ogarnęłam pod boksem, dałam Sonetowi jeszcze smaczka i lecę już na house, bo w sumie jeszcze dzisiaj nic normalnego nie jadłam, bo tylko rano mało zjadłam jajecznicy i to jest koniec. <laughs> A już jest 21:30, więc chyba przydałoby się zjeść jakiś drugi posiłek, także ja lecę jeść, a wy zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!